Przerwało, ale brzmienie
Das Leben ist ein Boot und wir alle sitzen drin.
jak w domu.
Manche können es genießen und manche sehen keinen Sinn. Manche machen sich zu breit.
Muszę przyznać, że jestem sam zaskoczony tymi HX-ami nowymi, bo one naprawdę <laughs>
No, niesamowite brzmienie. <laughs> Super, że pan to włożył.
I ten bas jest taki naprawdę, jakby to jakiś dobry sub był wsadzony, a to tylko same radio.
No, dokładnie.
Komm, wir reisen zusammen, vielleicht nur ein Stück.
Jest pomaganie.
Schauen über die Reling und spüren unser Glück. Komm, wir reisen zusammen und sehen später, was es wird. Setz dich einfach neben mich, wer weiß schon, was passiert. Es gibt keinen Kapitän, man sagt, er wäre schon lange fort.
A takie pytanie, ja tu nie potrzebuję, ten akumulator pociągnie sobie to.
Spokojnie, oczywiście.
Tak, no tak z ciekawości, bo mówię.
Tak, bez przesady, to jest zwykłe radio.
<laughs> Aha, ale brzmienie, bas ma niesamowite brzmienie.
Cieszymy się z panem. No, tylne głośniki są koaksjalne, więc one zawsze trochę ciszej grają, ale nie zniekształcają, oczywiście.
Ale mi nie zależy bardziej tutaj. Bardziej jestem nastawiony na tą muzykę tutaj. Ale brzmienie, basior, bez subwoofera.
No powiem szczerze, że naprawdę <laughs>
Jak już pan jest.
jestem bardzo... To jest nowy produkt, został wprowadzony do sprzedaży w grudniu, właściwie no w sumie stycznia.
No, ale ja nie wiem, jak grają w samochodzie tamte, poprzedni.
Nie, nie, to w ogóle nie, <laughs> nie ma o czym mówić.
Nie ma o czym. <laughs>
Także jak słychać, klient bardzo zadowolony, <laughs> więc myślę, że i inni będą bardzo zadowoleni.
Nie, no jest te...
Honda Civic 8 generacji.
To.
Żadnych chińskich radyjek, żadnych wynalazków, tylko i wyłącznie markowy sprzęt.
Ja mówię, jest. Dlatego ja już inwestycja na...
Inwestycja na lata, ale to porządna.
No.
Pozdrawiamy, do usłyszenia.